Razem z moimi rówieśnikami z hotelarskiej szkoły w Wąbrzeźnie odbywam praktyki w hotelu St. George w Ciechocinku, który jest refundowany przez projekt unijny. Jesteśmy tutaj 4 tygodnie, od 21 maja do 15 czerwca.
Są też inni praktykanci, z którymi też możemy porozmawiać, no nie wiem, wychodzić, poznać ich, no, nie wiem, poznać.
Możemy przebywać we wszystkich działach w tym hotelu, na recepcji, w dziale pokojówek, w dziale kuchnia i w dziale zmywak.
W hotelu St. George mamy zapewniony nocleg. Wolny czas spędzamy w bardzo przytulnych pokojach. Są organizowane różne wycieczki, możemy skorzystać z kursów, na przykład parzenia kawy, robienia bransoletek, biżuterii ogólnie.
Możemy korzystać z różnych usług będących w tym hotelu. Możemy wyjść na basen, możemy również korzystać z innych usług, na przykład siłowni. Będą również organizowane wycieczki do pałacu w Ciechocinku, Pałacu Prezydenckiego w Ciechocinku, pod tężnie, które w Ciechocinku są głównym ośrodkiem kultury.
Możemy też poznać nowych ludzi, na przykład kulturę tego miasta.
Mamy zapewnione 3 posiłki dziennie, śniadanie, obiad, kolacja. Są to bardzo dobre posiłki, w bardzo miłym towarzystwie. Personel jest bardzo uprzejmy i pomocny.
Jest możliwość poduczenia się języka angielskiego, bo jest tutaj dużo osób zagranicznych, z którymi bardzo ciekawie można porozmawiać.
Po godzinach pracy możemy również przejechać się meleksami, gdzie zwiedzamy Ciechocinek, na przykład Tężnię, Pałac Prezydencki. Meleksy są to takie samochody na energię słoneczną.
Oczywiście na praktykach nie pracujemy cały dzień, czasami się niestety tak zdarza, ale jest bardzo fajnie, personel jest bardzo miły. Opiekunka nasza pani, która się nami opiekuje, jest też bardzo miła.
Możemy się nauczyć wiele, ale również wypocząć, ponieważ nie każdych stać na pobyt w tak luksusowym hotelu, a my korzystając z tego uczymy się, jak rozmawiać z klientem, z konsumentem, jak obsługiwać gości i jak wygląda praca w takim właśnie hotelu.
Wychodzić na miasto, zwiedzać zabytki. Oczywiście trzeba, to co trzeba zrobić, to musimy i dopiero potem możemy odpoczywać. Jest możliwość zaproszenia rodziny na weekendy. No możemy korzystać tutaj z wszystkich atrakcji. Spędzamy praktycznie czas tak samo jak goście.
No, na pewno po powrocie z praktyk będziemy zachęcać młodszych uczniów naszej szkoły do tego, aby przyjechali do tego hotelu.
Ja bym polecił takie praktyki, na przykład w hotelu właśnie St. George.